Szkoło, życia mego treść. Kto cię nie poznał, nie wie, czym boleści. Kto cię nie skosztował, nie zna, czym cierpienie. Tobie więc poświęcam młode me istnienie. Ty, o szkoło, przez lata mego życia stoisz na straży chudnięcia i tycia. Ty wysysasz ze mnie wszystkie soki. Przez siebie nie znam czym świata uroki. Gdy inni bawią się, śmieją, życia używają, ja tobie oddaję to, co oni mają. Wszystkie me lata młode, me zdrowie, talenty i urodę. Kiedyś jednak powiem, o szkoło, odchodzę. Zniknę z twego świata, tak na jednej nodze. Zakończę udręki, cierpienia odrzucę. W twe niewdzięczne mury już nigdy nie wrócę.
Tego tu nie było. Miało być coś innego. To było zaplanowane.
Wstajemy, wstajemy.
Dzień dobry.
Jasiu, znowu się spóźniłeś.
No tak, bo taka starsza pani zgubiła 50 zł.
Aha, i pomagałeś jej szukać.
Nie, stanąłem na banknocie i poczekałem, aż odejdzie.
Krzysiu, znowu się spóźniłeś na lekcję.
No tak, musiałem umyć ręce i nogi, ale obiecuję, to się już więcej nie powtórzy.
Siadaj i przygotuj się do zajęć. Czy w tej klasie jest ktoś, kto zrobił zadanie domowe? Proszę, Stefanie.
Wypracowanie. Motyw dzikiego zwierza w literaturze polskiej. Henryk Sienkiewicz to autor, który większość swoich prac napisał sam. Przykładem może być powieść pod tytułem Krzyżacy. Jeden z jej bohaterów wybrał się na polowanie. Jechał na koniu, aż piana leciała mu z pyska. Kiedy Jagienka dowiedziała się o jego wyprawie, wybiegła z domu i wyruszyła z kopyta za rycerzem. Dzielna Białogłowa, ratując Zbyszka przed napaścią dzikiego zwierza, zabiła go. Bohatera książki Adama Mickiewicza Pan Tadeusz spotyka również przygoda z niedźwiedziem. Myślę tu o tajemniczej postaci księdza Robaka. Tajemniczej, gdyż nikt nie wiedział, co kryło się pod jego sutanną.
W czasie polowania ksiądz Robak strzelił do niedźwiedzia, który zwalił się z hukiem i nie czekając na oklaski pobiegł do domu. Takie opowieści mrożą krew w żyłach. Myślę, że spodoba się panu moje wypracowanie. No ale jeśli nie, to bardzo mi przykro. Ale musi pan wiedzieć, że bardzo się starałem. No ale jeśli nie, to trudno.
Koń zaprzyjaźnił się ze Stasiem, który często rżał. Myszy zagryzła Popiela, jego żonę Popielnicę oraz córkę Popielniczkę. I wy z takimi stopniami chcecie przystąpić do matury? Kochanowski był pierwszym poetą, który reklamował lipę. Balladyna doszła do władzy Pomorda. Małpa to człowiek, któremu się nie powiodło. Złom jest największym bogactwem Polski. Dla was, chłopaki, chyba największym. Egipcjanie balsamowali ludzi, żeby człowiek nie rozchorował się w trumnie. Sztygar miał podziemne stosunki z koniem Łyskiem. Jacek Soplica wyciągnął rurę i strzelał!
Korzyści od czego boleści.
Dziś powtórka. Edmund, wymień dwa zaimki.
Kto? Ja?
Świetnie! Alois, wymień nazwiska trzech sławnych Polaków.
Smolarek, Boruc, Krzynówek.
Nie słyszałeś może o Sienkiewiczu, Kochanowskim, Słowackim?
Nie, ale to pewnie dlatego, że nie interesują mnie gracze rezerwowi.
Jak zapewne wiecie, przysłowia są mądrością narodu. Przypomnijmy kilka sobie z nich. Ja będę zaczynać, a wy dokończycie. Jak cię widzą?
To pracuj. Jak cię widzą, to pracuj.
O, w takim razie jedynka. No tak. Kto rano wstaje?
Ten się nie wyśpi.
Nosił wilk raski.
Dopóki mu się ucho nie urwało.
Tak, na pewno. 1 plus.
Za co plus?
Zachęci do życia. Gdzie kucharek 6?
Tam ciasno w kuchni.
Oko za oko.
A będziesz miał zeza.
Apokalipsa. Maturzyści od siedmiu boleści.
Czemu ja?
Bo masz głupków w klasie. Zapiszcie sobie zadanie domowe.
Zadanie domowe?
Tak myślę. Piszcie, piszcie. Jak wyobrażam sobie pracę dyrektora? Romanie, dlaczego nie piszesz?
Od tego mam sekretarkę.